W czerwcu mijają cztery lata od chwili uruchomienia serwisu Ask kropka F M. Ask kropka F M jest to mm, łotewski serwis społecznościowy, który bardzo szybko zdobył popularność na całym świecie. Obecnie korzysta z niego ponad sto milionów internautów. Portal przetłumaczony został na czterdzieści języków, a w samej Polsce liczbę użytkowników ocenia się od dwóch i pół do trzech i pół miliona. Portal jest, tak jak zaznaczyłem, bardzo popularny. W ostatnim czasie w serwisie społecznościowym Reddit zapytano nastolatków z całego świata, jakie zjawisko, jaki produkt, jaka postać jest obecnie najpopularniejsza, modna wśród młodych ludzi. Co się okazało, Ask kropka F M znalazł się tam właściwie w ścisłej czołówce, obok gwiazd muzyki, gwiazd filmu, obok takich serwisów jak Snapchat czy takich zjawisk jak hasztagi. Jeżeli chodzi o prywatność w serwisie Ask kropka F M, to jest właściwie ona taka, jaką ustali sam użytkownik. Nie zapominajmy, że jest to portal adresowany i wykorzystywany głównie przez nastolatki, przez osoby najmłodsze, przez najmłodszych użytkowników internetu. Dlatego też trzeba zwrócić tutaj szczególną uwagę, być może to jest uwaga pod adresem rodziców, o troskę o poziom mm, prywatności, jaki ujawniają o sobie użytkownicy tego serwisu. Przypadki cyberbullyingu, czyli takiego sieciowego nękania, zdarzają się oczywiście w każdym serwisie internetowym. W każdym serwisie internetowym powinny być tak samo mm, piętnowane i powinniśmy na nie reagować z taką samą stanowczością. Natomiast Ask kropka F M, pomimo tego, że używają go głównie nastolatki, to jednak mam wrażenie, że młodzi ludzie mają do niego taki lżejszy stosunek niż osoby dorosłe. To znaczy nie traktują, nie traktują go tak poważnie. W czasie monitoringu serwisu Ask kropka F M, jaki prowadzi między innymi Instytut Monitorowania Mediów, trudno tutaj mówić o jakichś rażących przypadkach ujawnienia swojej prywatności w nadmierny sposób przez użytkowników Ask kropka F M.